Windows Server to seria systemów Windows przeznaczonych specjalnie do stawiania na nich różnego rodzaju serwerów. Są wyposażone w specjalne funkcje sieciowe i są stworzone do długiego działania, co pokazuje się już przy starcie. Jeżeli potknąłeś się o kabel zasilania lub wyrzuciłeś komputer przez okno, musisz to najpierw wytłumaczyć Windowsowi i ładnie go przeprosić. Na pierwszy ogień idzie Windows Server dwa tysiące trzy. Jest on oparty na X P K, z tą różnicą, że ma klasyczny wygląd. Przy pierwszym uruchomieniu pokazuje nam się kreator proszący o przydzielenie roli dla serwera. Ma on mnóstwo dziwacznych opcji, w których nie połapie się typowy użytkownik, więc nie będę o tym mówił. Na pokładzie tego Wina jest zamontowany Internet Explorer sześć, który oprócz tego, że jest Internet Explorerem, ma jeszcze jedną wadę. Zainstalowano w nim cacko o nazwie Internet Explorer Enhanced Security Configuration. Jest to rzecz, która ostrzega cię, że strona, na którą wchodzisz, jest niebezpieczna. No dobra, ale to coś uważa, że YouTube jest niebezpieczny. A co z Google? No chyba Microsoftu nie zablokujesz. No, przynajmniej tego nie. A jednak tak, kurde. Jeżeli wejdziemy w panel sterowania, Administrative Tools, Services, zaznaczymy zakładkę Themes, zresetujemy komputer, wejdziemy w opcję wyglądu i wybierzemy styl Windows X P. Nasz Windows przybierze wygląd swojego starszego brata. Wyłączmy tego Windowsa i przejdźmy dalej. Aha, nie tak szybko. Najpierw musimy się wytłumaczyć, czemu go wyłączamy. Zapewne zapisuje się to w logu, który potem jest główną przyczyną zwolnienia cię z pracy. A teraz Windows Server dwa tysiące osiem, nazywany też przez instalatora Longhornem. Jest to Windows Vista przystosowany do utrzymywania serwerów. Brzmi to trochę jak pięcioletnie dziecko przystosowane do pracy w elektrociepłowni. Zmiany względem serwera dwa tysiące trzy są mniej więcej takie same jak Visty względem X P. Enhanced Security coś tam jest nadal obecny w ten sam idiotyczny sposób. Tym razem włączenie ładniejszego wyglądu jest ukryte głębiej i zajmuje jakieś pół godziny. Sam system po przekształceniu wygląda tak. Najnowsze elementy serii i serwer to Windows Home Server dwa tysiące jeden i Windows Server dwa tysiące dwanaście, które są oparte odpowiednio na Windows siedem i osiem. Niestety nie mogę ich nagrać, bo nie mają edycji trzydziestodwubitowych. Hańba.
Okej, muzyczka się kończy, to i ja skończę odcinek. Dziękuję za oglądanie i dobranoc.